Cześć Wam wszystkim, z tej strony Rafał, sellz.pl i w tym nagraniu chciałbym z Wami podzielić się kolejną metodą wyszukiwania produktów do reklam na Facebook Ads i TikTok Ads. Tym razem taką metodą będzie wyszukiwanie produktów poprzez narzędzie Biblioteka Reklam, którą znajdziemy pod tym właśnie adresem facebook.com ads library. Gdy wpiszemy, pokazuje nam się taka strona. Mnie najbardziej interesuje to oto pole z krajem, z kategorią i wyszukiwarką. Pokazuję, jak ja to szukam. Tu możemy sobie wybrać kraj. Od Albanii po Stany Zjednoczone. Jeśli sobie na przykład wybierzemy Albanię, to pokażą nam się reklamy z Albanii. Natomiast ja klikam wszystkie, bo chcę zobaczyć wszystkie reklamy z całego świata. Klikam wszystkie reklamy i odblokowuje mi się tutaj wyszukiwarka. Tu możemy wpisywać słowa kluczowe oraz reklamodawców. Jeśli oczywiście znamy tych reklamodawców, znajdziemy produkt i znamy nazwę fanpage'u, nazwę firmy i nazwę beneficjenta i tu jeżeli wprowadzimy nazwę tego beneficjenta, pokażą nam się wszystkie jego reklamy. Natomiast ja skupię się tutaj na słowach kluczowych. Jakie słowa kluczowe wprowadzać? Możecie używać podobnych słów kluczowych, jakie ja pokazywałem w poprzednim nagraniu, gdzie tłumaczyłem metodę opartą o wyszukiwarkę Facebooka, albo możecie wprowadzać hasła, słowa kluczowe związane z waszą branżą, niszą, w której działacie i tak dalej. Ja może wpiszę tak z głowy dog toys, czyli zabawki dla psa. I liczba wyników 4000, około 4000. Uwzględnione są reklamy oczywiście do tych słów kluczowych, które wpisaliśmy, czyli dog toys. Tu po prawej możemy filtrować przez języki reklamodawców, jeśli oczywiście znamy, platformy, Facebook. Jeśli chcemy tylko się skupić na reklamach na Facebooka, to klikamy Facebook albo Instagram. Typ multimediów, filmy albo obrazki. Ja zalecam filmy, chociaż ja tu zostawiam niezmienione. No i oczywiście zakres dat. Wyjdę sobie, zostawiam to tak jak jest i patrzę sobie, przeglądam, co tutaj Facebook mi pokazuje.
Na co zwracać uwagę przy wyszukiwaniu takich produktów? Już Wam mówię. Takim trikiem najczęstszym i dość skutecznym, ciekawym jest patrzenie właśnie tutaj na liczbę reklam wykorzystujących ten materiał reklamowy i tekst. Czyli reklamodawca udostępnia 4 materiały reklamowe. Tu widzimy jakieś rzeczy związane z Harrym Potterem.
Frankie, look what just flew in. Our very own magic joined us today. Oh, wow, Frankie, it's toy. That's like real limited time. Frankie has not stopped playing since the box
Jakieś gadżety, kapelusze, okulary, piłki z Harrym Potterem. Ja bym oczywiście uważał w ogóle na takie produkty, bo pewnie są oznaczone znakiem towarowym i zastrzeżone. I nie pakowałbym się w takie produkty. Zwłaszcza, że w tle mamy muzykę z Harry'ego Pottera, która też może być gdzieś tam możliwe. Tak do końca się nie znam na tym prawie, ale być może jest zastrzeżona. Także ja bym tutaj odpuścił sobie ten produkt i szukał dalej. Jeszcze wrócę sobie do tego przykładu. Tak jak powiedziałem, reklamodawca udostępnia 4 materiały reklamowe, czyli tutaj patrzymy na liczbę. Jeśli byśmy znaleźli jakąś reklamę, która ma aż 20-30 takich materiałów reklamowych, to możemy sobie przypuścić, że ta osoba, ten reklamodawca mocno skaluje tą reklamę. Natomiast 4 tutaj nie fascynowałbym się, bo być może tenże właśnie sklep testuje te reklamy, a więc idziemy sobie dalej. Patrzymy sobie, co tu mamy. Też oczywiście możemy sobie klikać, jeżeli na przykład zobaczymy jakiś produkt, który nas natknie, bo pamiętajcie też, że warto też ufać swojej intuicji. Ja też wiele produktów znalazłem takich, które na mnie robiły wrażenie. Oczywiście jest taka zasada, że niekoniecznie to, co mi się może podobać, może się podobać klientowi i na odwrót. Niekoniecznie to, że mi się nie podoba produkt, to może się też nie podobać klientowi. To zawsze klient na końcu kupuje, także nasze osobiste preferencje nie zawsze mogą być właściwe. Natomiast też warto swojej intuicji oczywiście ufać. Przejdźmy sobie dalej i tak sobie szukamy. Co my tu mamy? Przeglądamy, patrzymy. O, popatrzcie.
Co tu jest ciekawego? Aż 487 reklam, materiałów reklamowych, czyli reklam puszczonych. Ciekawe. Data zamieszczenia 27 lutego, łączny czas aktywności 14 godzin, czyli reklama jeszcze nawet 24 godzin nie ma. Natomiast liczba jest dość imponująca tych reklam i to może nam dać taki, ja oczywiście tego nie mówię na pewno, ale może nam dać taką podpowiedź, że ten reklamodawca dość mocno skaluje ten produkt. Być może, zresztą zobaczmy sobie, co to jest. Jakiś pluszak dla małych piesków. Mi to się osobiście nie podoba, ale być może klientom się to podoba. Wejdźmy sobie jeszcze na podsumowanie tego produktu. No ciekawe. Zobaczymy, co tu nam podpowie Facebook. O, popatrzcie, mamy tutaj, zobacz, szczegóły reklamy. Mamy transparentność w Unii Europejskiej, czyli jeśli te reklamy są pokazywane na terenie Unii Europejskiej, to pokazuje nam się taka rubryka. Nie we wszystkich reklamach możecie to spotkać, bo jeśli załóżmy, jeżeli filtrujecie na cały świat i zobaczycie, że nie ma takiej transparentności, nie ma takiej rubryki, to oznacza, że reklamodawca nie reklamuje na terenie Unii Europejskiej. Może reklamować w Stanach Zjednoczonych, może w ogóle w każdym innym kraju reklamować. I taka rzecz się nie pokaże, co jest dość dla nas ważna, bo jeżeli sobie klikniemy, to zobaczymy sobie, popatrzcie. Grupa odbiorców w Unii Europejskiej. Widzimy, jakie kraje on reklamuje, w tym Polskę. Wiek od 18 do 65 lat. Płeć wszystkie, zasięg 13, no słabo dość, szczerze powiedziawszy. Słabo, słabo z zasięgiem. No i tutaj mamy reklamodawcę z Hongkongu, czyli z Azji. Ktoś tu, nie wiem, albo mocno ktoś tu testuje, albo po prostu ma już tak przetestowany produkt, że dość mocno ten produkt skaluje na cały świat. Także to jest też dla Was podpowiedź, że ten produkt może być ciekawy, co pokazuje filmik, że naprawdę tutaj psiaki się dość cieszą, bawią tym produktem i może być dość ciekawym produktem do testów, do reklam. Pamiętajcie też, że jakąkolwiek by Wam metodę nie pokazał, pamiętajcie też, że wszystko musi być poparte testami. Nawet jeśli ten produkt, który pokazuje nam 487 materiałów reklamowych. Ktoś, być może, bo ja też nie jestem w 100% pewny, bo może ktoś testuje, ale przy takiej liczbie, której w ogóle jeszcze nie widziałem, żeby ktoś tyle puszczał reklam, możliwe, że ten produkt po prostu mu siedzi i próbuje skalować go na większą ilość miejsc, krajów na świecie. I oczywiście widząc to, musimy to i tak przetestować, bo testy są najważniejsze, bo tak jak wrócę do tego, co powiedziałem, jakąkolwiek by wam metodę nie pokazał, wy i tak to musicie przetestować, bo nie ma tak naprawdę złotej metody, złotego środka wyszukiwania produktów. Wy możecie oczywiście szukać produkty, ale i tak musicie te produkty testować, wydać jakąś kasę, popatrzeć, zrobić jakieś też, oczywiście wcześniej zrobić jakieś fajne kreacje i testować, bo niczego bez testów nie zdziałacie. Każdy biznes czy reklama musi mieć ten czas właśnie testu. Co tu jeszcze możemy zobaczyć odnośnie tego produktu? Właśnie sklep internetowy, bo to jest najważniejsze jeszcze. Klikniemy sobie w sklep internetowy i zobaczymy. O, widzę, że sklep jest na Shopify'u. No oczywiście ma dużo wariantów, ale też ma gify, co mi się podoba bardzo. No ciekawy, ciekawy ten produkt jest. Tu widzimy cenę 14,99 dolara. Na polskie warunki licząc sobie 15 razy, no nie wiem, załóżmy, że 4 złote, no to 60 złotych. Także no nie jest dość stosunkowo drogo, jak na taką maskotkę. Jeszcze popatrzę sobie, jak ten sklep wygląda. O, mamy opinię, metody płatności i jakoś ten sklep sobie hula. Popatrzmy sobie jeszcze na fanpage, bo to też jest dość ważne. No, <sighs> tu szczerze powiedziawszy, Jeśli chodzi o ten fanpage, to nie robi jakiegoś efektu wow. Grafika w tle, lasy, jakieś góry. W ogóle fanpage jest kompletnie niedostosowany do tego sklepu. Nie wiem, może po prostu puszczone są reklamy z byle jakiego fanpage'a i no fanpage generalnie, no tutaj pan z Hongkongu, firma z Hongkongu nie przyłożyła się do tego fanpage'a. No ja patrzę tak, zawsze jak coś kupuję, to zawsze też sprawdzam strony, fanpage i chcę zobaczyć sobie, czy ten sklep jest ogólnie spójny z tym, co reklamuje. No ale wiadomo, jak to jest z reklamami na Facebooku, to kto z Was siedzi w tym mocno, to wie dobrze, że często Facebook lubi banować fanpage, banować konta reklamowe. Czasami też miałem takie sytuacje, że reklamowałem produkty na różne fanpage. Też zdarzyło mi się kiedyś, miałem sklep niemiecki i reklamowałem produkty z polskiego fanpage'a, a gdzieś mi się tam przypadkowo wkleił w czasie tworzenia reklam, dodał mi się fanpage niemiecki, no i klientom pokazywała się strona sklepu niemieckiego, także no nie wiem, no ciężko jest mi powiedzieć, co tu się wydarzyło. No 190 polubień, 187 obserwujących, no to nie robi jakiegoś naprawdę takiego szału, tym bardziej, że no, ta osoba dość mocno skaluje tą reklamę. 487 materiałów to jest dość dużo i tak jak wam powiedziałem, żeby się przekonać, czy ten w ogóle produkt ma sens, to trzeba go przetestować i oczywiście to, co tutaj się pokazuje, jak najbardziej może podpowiadać, natomiast testy zawsze będą weryfikować. I takim sposobem możemy szukać sobie tych produktów. Patrzymy, tu jest 16, tu jest 16 reklam,
I was just thinking if we just get
tu jest 16 reklam. I sobie tak przeglądać, przeglądać, patrzeć i szukać. Dodatkowo, jeśli nie macie w ogóle jakichś pomysłów na słowa kluczowe, zawsze możecie sobie, nie wiem, kliknąć w AliExpress. Oczywiście AliExpress pokazuję jako przykład. Ja w zasadzie nie polecam AliExpressu do dropshippingu, czy w ogóle handlowania przez ten portal, bo jest dość mocno podejrzany. W sensie podejrzany w sensie takim, że nie jest do końca uregulowany prawnie i zresztą nie chcę się na ten temat wywodzić, bo to jest grubszy temat. Na testy jak najbardziej, jeśli ktoś chce przetestować jakiś produkt i robisz to tylko drop dla testów, jak najbardziej, ale jeżeli skalujesz sprzedaż tylko w oparciu o dropshipping, to no, może być różnie.
Ale wracając do tematu, szukamy sobie jakiejś kategorii i patrzymy sobie na kategorię, klikniemy sobie w toys, zabawki. No i tutaj mamy, no i słuchajcie, możemy po prostu sobie kopiować tytuły, jakieś słowa kluczowe, na przykład Cat Toys Interactive. Tutaj taki pistolecik. No i pojawiają nam się tutaj reklamy jakieś.
Looking to keep your indoor cat entertained? The right toys can bring endless joy to your feline friend. Research shows that 70% of indoor cats lack stimulation, leading to boredom.
Tu jest jakiś drapak.
Who has a better life, cats or dogs?
Co to jest?
Sadly, cats are often seen as low maintenance, so owners don't give them the mental stimulation they need. Dogs get daily walks, fun toys, and plenty of outdoor time. Meanwhile, cats are left alone for hours, battling boredom and inactivity with nothing to do. It's no surprise that over 58% of indoor cats show signs of depression. Most modern cat toys don't excite or designed to appeal to all five enough for us, or for Sophia's cats. We wanted more. So we added a high-speed motor to create unpredictable movements that mimic real prey. This made it 10 times more irresistible. Oh, and did I mention it works perfectly on carpets? It glides smoothly on any surface, ensuring uninterrupted play no matter.
Tu jest jakaś piłeczka, więc... O, tu mamy 7... O, popatrzcie, tu mamy 46 materiałów reklamowych. 21 godzin temu. Tak szczerze, tak się zastanawiam, czy ten produkt już czasami już nie był przetestowany, już jest troszkę, to nie jest czasami produkt sprzed roku czy sprzed 2 lat, ale mogę się mylić, bo te produkty są dość podobne do siebie z branży psów, dla kotów, dla zwierzaków. No i tak samo tutaj, idąc tym samym tropem, widzimy 146 materiałów reklamowych, czyli pokazuje, że ktoś faktycznie dość mocno reklamuje i skaluje ten produkt. Wejdziemy sobie na fanpage, no i no tu już jest trochę lepiej, faktycznie, tu jest trochę lepiej. Wiadomo też Chińczyk jakiś tu reklamuje, no ale to już widać, że zadbał o spójność jakąś w tym wszystkim. Jeszcze sobie zobaczymy na sklep.
Sklep też chyba na Shopify'u. O tak, na Shopify'u. No i też reklamuję. Fajnie sklep zrobiony, ciekawie. Chociaż patrzę sobie, no też są opinie. I pewnie sprzedaje ten sklep. Chociaż tak naprawdę nie mamy jakiejś tam pewności. Ale tak jak mówię, jeśli ktoś faktycznie tyle robi reklam, to może to jest jakaś podpowiedź. No i tyle, jeśli chodzi o tą metodę. Przetestujcie sobie, czy to jest dla Was, czy nie. Mam nadzieję, że to, co powiedziałem, jest dla Was jasne i poszerzycie sobie kolejny arsenał umiejętności wyszukiwania produktów. Pamiętajcie, że nie ma tak naprawdę pewnej metody złotego środka wyszukiwania produktów. Trzeba testować, testować i testować, szukać i testować produkty. Zobaczcie, że jeśli naprawdę będziecie codziennie czy co drugi dzień szukać produktów, poznawać nowe metody, to tak się nauczycie, już pewnego dnia przyjdzie Wam już ta umiejętność tak lekko, że sami będziecie umieli wywnioskować, czy ten produkt jest warty testów. Nawet nie będziecie może musieli posiłkować się takimi danymi sami na oko, bo tak jak powiedziałem, czasami też intuicja pomaga. Sam też tak miałem, że zobaczyłem jakiś produkt, który mnie zaszokował, taki efekt wow i dałem go na testy i zadziałał. Także też ufajcie swojej intuicji, bo być może ta intuicja Wam dobrze coś podpowie. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że to, co powiedziałem, jest jasne, klarowne. Dajcie znać, co myślicie o tej metodzie, czy Wam pomogła, czy Wam nie pomogła. Możecie mnie też skrytykować, jeśli cokolwiek złego powiedziałem. Też przyjmuję krytykę na barki. I do zobaczenia w kolejnym, mam nadzieję, nagraniu w metodzie numer 3. Do zobaczenia.